Kochani, często jesteśmy tak ślepi, że mamy takie przekonanie, iż nie możemy niczego dać. Posłuchajcie, co mówi Pan Jezus, a zapisuje to wszystko Alicja. Najpierw Alicja otrzymała fragment z Ewangelii Świętego Mateusza o bogatym młodzieńcu. A teraz przeczytam wam słowa Pana Jezusa. Nie odnosi się to tylko do wymiaru materialnego, jak powszechnie jest rozumiane. Rozdaj wszystko, co otrzymałaś od Ojca obficiej niż inni. Rozdaj tym, którzy pod tym względem są ubożsi od ciebie. Daj więc swoje siły tym, którzy są słabsi. Swój czas tym, którzy mają nadmiar obowiązków. Daj mądrość, jaka została ci udzielona tym, którzy otrzymali jej mniej. Daj pokój, jaki na ciebie spływa tym, którzy nie posiadają go tyle, co ty. Rozdawaj nieustannie te wszystkie dary dobroci Ojca, jakimi w obfitości obdarza cię każdego dnia, nade wszystko wiarę, nadzieję, miłość. Dzieląc się tym z ubogimi, będziesz doskonałym świadkiem moim. Dziel się zatem pokorą z pysznymi, łagodnością z brutalnymi, cierpliwością z agresywnymi, radością ze smutnymi. Obdarzaj ubogich, którym najbardziej brakuje Boga, a Ty im go możesz dać. Ja jestem największym Twoim bogactwem. Rozdawaj więc, dziel się mną.
Ubogacaj każdego wszystkimi sposobami, jakie są w zasięgu Twoich możliwości. A wiele możliwości masz. Masz serce, które może kochać, umysł, który może wysyłać życzliwe myśli, usta do przekazywania pocieszeń, dłonie, by nieść łagodność i pomoc, oczy, by rozdawać pokój i radość. W każdej chwili możesz dawać skarby zarówno tym, którzy są daleko, jak i tym, wśród których przebywasz. Masz także najdoskonalsze narzędzie, jakim możesz posłużyć się zawsze, by nieść pomoc biednym tego świata i cierpiącym w czyśćcu. A jest nim modlitwa i ofiara.